Siemano widzowie. Dzisiaj znowu zaczynamy powrót do naszego świata Minecraft Hardcore. No właśnie. No właśnie. Ogląd- mam nadzieję, że oglądaliście tamten film i, i wam się to spodoba ta seria. Więc nie opuszczajcie, tylko oglądajcie do samego końca. A no i mam, mam dla was pierwszy komentarz. Zostawcie komentarz pod tym filmem. Czy wolicie Real czy Barca? No możecie napisać. Ale jak ktoś nie chce, to nie musi, ale napiszcie Real czy Barca. A zastanawiacie się, co to jest, jak, jak nie graliście na nowej wersji. To jest poszewka taka do chowania itemów. Jak mówiłem, okradam villagerów. Um. O ja, o ja, o ja, o ja. Jest ten chleb, jest ten chleb. Jest. Na hardkorze to wszystko może się o, kości stać. Ym, to gdzie ja miałem ten swój dom? To znaczy... Schował się jeden debil. A. Jak, jak coś, to ja jestem słaby w pipi. Pi. Classic flower is... To koniec, widzowie! Ale dzisiaj... Dzisiaj stworzę jeszcze jeden świat hardcore. Co tu się odwaliło, widzowie? <laughs> No jak widzicie, zginąłem. Na świecie hardcore.
A no i jutro wlatuje filmik z części, z drugiej części nowego świata hardcore. Wlatuje jutro. No, no i na spektatorze. No, niestety. No to musimy stworzyć kolejny świat hardcore, widzowie. No. Nie spodziewałem się tego, że zginę od razu w drugiej części mojego hardcore'u. Włączamy tryb. Nie da się normalny, tylko hardkorowy. No. Właśnie tak, widzowie. Zginąłem w drugiej części już. No. No. W pierwszej części już zginąć, ale to jest. Nie, drugiej, nie w pierwszej. Myli mi się, widzowie. No serio, myli mi. Mi, my, myli. A no i jutro będzie sprawdzanie gadżetu. Jutro będzie sprawdzanie mitów w Minecrafcie na wersji Bedrock. Więc, więc oglądajcie. Sorki, że tak długo nic nie, nie mówię, no, no mówiłem wam w tamtym odcinku. Świetnie na bagnach jeszcze mi zespełniło. Świetnie, może jeszcze gdzieś indziej, może, może jeszcze na bezludnej wyspie. To będzie świetnie, wiesz? Wiecie, twórcy Minecrafta Bedrock? No tak to wybiewa właśnie się, widzowie.
No więc to właśnie tak idzie, że jutro będzie ten odcinek z... Co, co ja żem odwalił? Czemu? Jezu, ja chcę łódkę, żeby przepłynąć. Jakie, jak, jak wersja Bedrock jest wkurzająca. Nienawidzę wersji Bedrock, ale niestety muszę nie grać, bo mi się Java zgubiła. Płyta, bo ja gram na, ja miałem Java też na płytę. No ja nie mogę, jak ja... I brygady popłynęło. Kurczaki, no tam muchomor jest, no jest tam niby ten muchomor, no ale <laughs> co mi on da? Co nie widzę? A to co to za anomalia? Latająca wyspa jakaś? Nie wiem. Dziwne zjawisko. Na serio an anomalia. Jak popełnił błędy widzowie, to możecie mi napisać, ale po prostu ja się nie znam na wersji Bedrock. A, a to, to, to ja już znam. To jest świecidełko. Kwiat si... Kwiat świetlik. Tutaj będzie jakieś jedzonko, jagódki, to... Żwirasz. Żwiras, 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 żwirasz. No, jest ten krzemień.
Nie sięgiego.
Tego nie chcesz? A co ty?
Nie.
Niech ktoś sobie będzie miał crafting.
Nie chcesz?
No więc właśnie tak to płynie,
Co ty
Nie.
widzowie, że już druga część, a już się ginie na hardkorze.
Daj
Nie.
Może jeszcze kiedy jutro nagram drugą część z tego, to będzie, to zginę na hardkorze. Świetnie będzie po prostu. Ryba!
Trzeba iść i zobaczyć.
Dorsz! Mam tego dorsz.
I zobaczę, no.
Dorsz, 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 dorsz. Tak w ogóle te wakacje to teraz to jakieś ponure.
No więc teraz trzeba ulepszyć nasze itemaski.
Dobry zrobił.
No.
Hakuna Matata. Jak to dobrze brzmi.
Jak spałam?
Tak, jak spała.
Jak oglądałam bajki?
No.
Robisz mi?
A teraz trzeba zrobić łowiczki.
No.
Robisz mi?
Wypadki.
No i no i widzowie, napisz, napiszcie mi w komentarzu, czy jestem dobry w P P P. Bo z tym szkieletem to ja nawet nie wiedziałem, że na wersji hardcore, że na hardcore to szkielet, szkielet może otworzyć drzwi. No, anomalia jak nie wiem. Ała. Przeklęte dwie. No, no tam widzowie, napiszcie w komentarzach, jak tam u was, a ja się wkopuję. I żeby tym razem nie zginąć. Nara.